Dzień dobry widzowie, w tym odcinku będziemy grać w Better Minecraft. I tak, umarłem kilka razy, ale znalazłem Aether Dragon Egg kolejny raz. I on był w cave'ie. Wkopałem się, nie pamiętam gdzie, ale chyba gdzieś w wodę. I dosłownie prawie pod tym był Aether. Był kolejny spawner. Ile tych spawnerów jest chyba? No to był nawet ten sam spawner. Nie jestem pewien. I dzisiaj go postawimy. O, tutaj go postawimy. I teraz tutaj nie suffocatuje czy coś w tym stylu. Mamy rybki. I jak nie wiecie lub wiecie, chyba nie wiecie. Jest, no raczej nie wiecie, ale ym, jeśli pójdziemy w tutaj, prawie każdego zabiję. Jakby i tam było sharpness, takie dwie rzeczy, które dodają sharpness i fire aspect był. Mam fire sharpness piątkę. I jest napisane, że można sharpness szóstkę mieć. Jak będziemy mieli sharpness szóstkę, to wtedy będziemy niepokonani. Kurde. No dużo zadają. A my też słabi nie jesteśmy. I gdzieś powinien być... I ja zabiję, zabiję Ewokera. Tylko miałem pełny ekwipunek i... Jest tutaj gdzieś ten totem? No nie, straciliśmy totem. Jakie nieszczęście. Mamy saddle i po prostu... No. Czekaj, jaki to jest upgrade? Tam nie wchodzimy, bo tam już nic nie ma. Więc teraz po prostu...
Nie wiem, co idziemy zrobić. Teraz po prostu czekam na dragona. No ale ten mieczyk jest piękny. Jakby Sharpness piątka, dziesięć H P, dziesięć serduszek. No, czyli pięć serduszek. Czyli... Ale jeszcze jest Fire Aspect jedynka i mam nadzieję, że znajdę. Może Fire Aspect trójkę. Więc mój cel? Wiecie, na pewno są lepsze rzeczy niż Netherite Sword, ale jak będę miał Netherite Ingot i będę miał, e, wiecie, Smithing Upgrade czy coś w tym stylu, po prostu dodam to i spróbuję znaleźć kolejny Sharpness. Miał Sharpness szóstkę, Fire Aspect dwójkę lub trójkę. To będzie super dobry miecz. Bo wtedy to będzie tutaj jedenaście i Sharpness szóstką to będzie dwanaście. Jeszcze Fire Aspect trójka. Będzie dobry. To będzie dobry miecz. To będzie najlepszy miecz. Znaczy, są w ogóle inne światy i one są jeszcze mocniejsze. Jest dużo światów. Jest. Jest Everdown. Jest Everdown, Everbright, Aether. Je, i jest jeszcze jest jeszcze ten. Jest jeszcze Nether. The End jest ponoć lepszy. Better End. Jest chyba jeszcze jakiś świat i to jest taki świat, gdzie są dwa jeszcze światy. Jest taki chyba zamrożony świat i jeszcze jest taki świat, gdzie wiecie, gdzie trzeba rzucić diament czy jakieś tam kwiatki. Jeśli się nie mylę. Teraz jedyne, co mi się chce robić, to po prostu robić um, Water Bucket Challenge. Fajnie. <laughs> Pali, pali, pali!
No to idziemy do mojego domku. Spać. Co dzisiaj robiłem? Hmm, to jest ciekawe. Najpierw chciałbym pójść do Netheru, ale w Netherze ponoć są dwa nowe... Te, w Bastionie jest taki duży piglin, coś w tym stylu. Ale najpierw chciałbym przynajmniej zenchantować wszystko na Protection jeden, więc będę musiał znaleźć takie, wiecie, enchanty. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to chyba... A drugi boss to jest taki jakby Blaze chyba. Na pewno będą inne struktury tam. I teraz po prostu czekam, aż się wykluje, więc zobaczmy się za niedługo. I teraz widzowie, jak widzicie, jesteśmy bardzo wysoko. Budowałem to tak z dziesięć minut. No i oczywiście też psułem. Ej, i pewnie teraz się pytacie, skąd ja mam to ser-, serduszko? I znalazłem chyba tam, nie wiem, mówiąc, gdzieś tutaj, gdzieś blisko, nie, chyba tutaj w środku, y, w jakimś, gdzieś blisko znalazłem, nie pamiętam gdzie, ale w jakimś skrzynce znalazłem. Y, no i tam znalazłem to serduszko takie zielone. Czy to nie było serduszko, to było takie coś jakby armor trim. No więc no. I mamy mój mieczyk. I znalazłem fire aspect w naszej skrzynce. W ogóle zapomniałem kompletnie o tym. I mam jeszcze jeden fire aspect, ale potrzeba level trzydzieści. Krabik sobie zjem. No nie mnie. I zaraz chyba się zwykluję. Teraz trzeba po prostu czekać. Panowie, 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 mamy go, mamy go. Kurde, tyle czekałem, bo... O mój Boże. Jest, mam go, mamy go. Nie, nie. Ej, co, co jest, co jest? Ej, ej, czego ty tak rośniesz? Czego ty tak rośniesz? Ej, yo! Ej, yo! Ty jesteś gigantyczny!
Yo! Kurwa. Nie, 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 nie. O! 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 Ej, przyjdziesz tu do mnie? Czy... Ej, przyjdziesz tu do mnie? Fuck. O Boże. O. Siemanko, siemanko, siemanko. Yo! Left control. Okej, dobra. O mój Boże. Mam go. Jaki gigant. Mam tego śmieć. Dobra. Pierwsze co? O nie, nie bijecie mojego kurde smoczka. Tak, zostaj tu. Tak, subcio. Ty jesteś na maksa już? Jesteś już na maksa, co nie? No zostań tu. Chodź. Możesz tu zostać? Jak ty tu? O mój Boże. Ty nie uciekniesz ode mnie, bo ja cię... To dobra, idziesz, idziesz za mną, więc dobrze jest. Cześć. Będziemy musieli dla ciebie domek zbudować, jak wiesz. Pierwsze co? Yo! Sam latać umiesz. Co to jest pierwsza rzecz?
O mój Boże. Udało się. Więc ym, ym, chodź tutaj. O, tu już powoli spada sobie. Nie, chodź. O, no ty bambiku, nie baguj się. Okej. I ja ci pokażę. Chodź tu. I gdzie jest twoja baza? Twoja baza będzie tutaj. Dobra? Yo! O mój Boże. Ja go zabiję. Chodź tu, chodź. Zrobimy dla siebie. Dla siebie tak, że... Okej, dobra. I ty masz usiąść, okej? O Boże, będę musiał znaleźć Bona. Poczekajcie chwilę, zaraz znajdę. Okej, znalazłem Bona. I teraz da dać ci. Dobra. Chodź, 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 chodź. Ty tutaj będziesz.
Ja nie mogę. Czekaj, zdobędę troszkę ryb i sprawdzę, czy da się jeszcze troszkę dać mu. Czekaj, zaraz sprawdzimy. Dobra? Ym, niestety się nie da. No cóż. Ale... Co, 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 co? Jak niby? Jak? Dobra, poczekajcie. Hmm? Nie, zostań tu. Okej. Taka prowizoryczna. Okej, dobra. Jest dobrze. Jest dobrze. Teraz muszę sobie zawołać. I coś miałem drugie jajko, bo się zduplikowało i nie wiem jakim cudem kolejny raz. No, jeszcze czasami są błędy jakieś. No dobra. I teraz...
Jest tutaj. Um, to wywalę, to wywalę. I ty usiądziesz dzisiaj. Chodź tutaj. No, dłużej nie masz, ale lepiej niż nic, co nie? I nie, chodź, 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 chodź. Chodź, o, nie, tutaj. Tu. No, dobra. Chodź, chodź, chodź. Dobrze, widzowie, więc to by było na tyle. W następnym odcinku będę miał lepsze raczej rzeczy. Czyli jutro zapewne, może dzisiaj wieczorem. Życzę wszystkim dobrych wakacji i tak dalej, i tak dalej. Z moim smoczkiem życzymy. Więc pa!